Duma, że się udało, o budowaniu wewnętrznej motywacji. Motywacja nie rodzi się z nagród, ani z krzyku. Rodzi się, gdy młody człowiek doświadczy skutku swojego wysiłku, gdy coś mu się uda i sam to poczuje, gdy zobaczy, że z chaosu rodzi się sprawczość. Niekiedy potrzeba jednej małej rzeczy, złożenia łóżka, przebiegnięcia kilometra, zagrania melodii bez błędu. Kiedy zauważy, że zrobił coś sam, rośnie. Nie z twojej pochwały, ale z własnego przeżycia. Nie zabieraj mu tej radości. Nie poprawiaj od razu. Nie dopowiadaj. Spójrz i powiedz: zauważyłem. To wystarczy. A jeśli zapyta, jak było? Zapytaj, a ty jak się czułeś? To pytanie o serce, nie o wynik. Z dumy rodzi się autonomia, a z autonomii siła, która będzie z nim długo po tym, jak wyjdzie z domu. To nie wyniki wychowują, ale uczucia, które z nimi wiążemy. Zamiast gonić za sukcesem, uczmy dostrzegać ślady własnego wzrastania. One naprawdę dają napęd.